Witam, drogi widzu, w sześćdziesiątym trzecim odcinku Polacy w Anglii. Dzisiaj jestem na Heathrow, największe lotnisko w Londynie i największe lotnisko w Wielkiej Brytanii i jedno z największych na świecie. W Londynie jest pięć dużych międzynarodowych lotnisk: Heathrow, Gatwick, Luton, Stansted, City. Ja jestem na tym największym, na Heathrow. Jest tutaj pięć terminali. Naprawdę dużo. Z Londynu pozdrawia Was Karol Gollnik. Mówię jak jest.